W Pruszczu Gdańskim została rozdana kolejna pula pieniędzy dla najzdolniejszych uczniów. Każdy uczeń gimnazjum i liceum, będący mieszkańcem miasta nad Radunią, miał możliwość odebrania stypendium. Wystarczyło mieć tylko dobre oceny.
Od 5 lat w mieście Pruszczu prowadzimy cały program stypendialny dla tych najlepszych, najzdolniejszych mieszkańców, młodych mieszkańców naszego miasta. W tym roku ta edycja była taką rekordową edycją, dlatego że przyznaliśmy aż 93 stypendia.
W tym roku 66 uczniów otrzymało stypendia naukowe i 27 sportowe. Co ważne, osoby, które dostały stypendia sportowe, również uzyskały wysoką średnią na świadectwie. Te liczby z roku na rok się powiększają, co idzie w parze ze zwiększeniem budżetu na nagrody dla uczniów.
Podjęliśmy też taką decyzję, że nie będziemy żałowali pieniędzy w budżecie miasta dla tych najzdolniejszych mieszkańców Pruszcza i dlatego zachęcamy wszystkich, aby co semestr sprawdzali swoje wyniki, składali wnioski do Urzędu Miasta po to, żeby te stypendia comiesięcznie otrzymywać.
W skali roku miasto wydaje na ten cel ponad 100 tysięcy złotych. Kwalifikowany do nagrody gimnazjalista dostanie 100 złotych miesięcznie, a licealista 150.
Część ocen przychodzi sama z siebie, nad częścią trzeba trochę przysiąść i przypracować, ale wszystko jest w zasięgu.
100 czy 150 złotych miesięcznie to dobry start, kiedy się jeszcze nie zarabia. Jak mówi stare chińskie przysłowie, pierwszy krok rozpoczyna 1000-milową podróż.